Napisz tylko jedno zdanie i dostaniesz gotową stronę www. Google niedawno to umożliwił. Stitch to eksperymentalne narzędzie od Google, który zmienia zwykły opis tekstowy, czyli prompt, w działający interfejs aplikacji. Działa to tak. Wpisujesz po angielsku na przykład, że chcesz aplikację do śledzenia nawyków z ciemnym motywem. Stitch generuje od razu kilka wariantów projektu interfejsu. Wybierasz ten, który Ci się po prostu najbardziej podoba. No i teraz najlepsze, dostajesz nie tylko ładny design, ale też gotowy kod HTML i CSS. Możesz go od razu skopiować, no i użyć w swojej aplikacji. Albo wyeksportować cały projekt do programu Figma z zachowaniem wszystkich warstw. Do wyboru masz dwa modele AI, szybszy Gemini Flash albo mocniejszy Gemini Pro. Flash daje Ci 350 generacji miesięcznie, a Pro tylko 50, ale za to projekty są bardziej dopracowane. Narzędzie jest całkowicie darmowe i działa w przeglądarce na adresie, który wyświetlam u góry. Wiadomo, że to rozwiązanie nie zastąpi profesjonalnych narzędzi jak Figma, ale do szybkiego prototypowania jest idealne. Szczególnie jak nie umiesz projektować ani kodować, a chcesz sprawdzić swój pomysł na aplikację. No jedyny minus, działa tylko po angielsku. To zaczynaj działać i daj mi znać koniecznie w komentarzu, co będziesz próbował zaprojektować, no i koniecznie obserwuj mój kanał po więcej newsów ze świata AI.